Siemka, siemka. Dzisiejszej nocy mieliśmy 6 meczów, w 4 działy się naprawdę ciekawe rzeczy. Na mecz nocy wybraliście spotkanie Los Angeles Lakers kontra San Antonio Spurs i dziękuję Wam pięknie, bo to był naprawdę fajny mecz do oglądania. Więc opowiedzmy sobie teraz o wszystkim, co najciekawsze w 24 sekundy, a o meczu nocy oczywiście w 48 sekund, czyli zaczynamy kolejne sprinty. Miami kontynuuje świetny start sezonu. Dzisiaj zniszczyli Rakiety już w pierwszej kwarcie, zdobywając aż 46 punktów, co jest rekordem w historii drużyny, tracąc przy tym zaledwie 14 i prowadzenie Heat już w połowie drugiej kwarty sięgało nawet 42 punktów. Miami w tym roku jest najlepsze w aktywowaniu małolatów, bo dzisiaj drugoroczniak Duncan Robinson zdobył aż 23 punkty, trafiając 7 z 11 rzutów za 3. Po wyrównanym początku meczu Lakers kończą drugą kwartę serią 10 punktów zdobytych z rzędu. Kyle Kuzma trafia trójkę z logo równo z syreną i goście z LA schodzą na przerwę z 13-punktowym prowadzeniem. Początek trzeciej kwarty to jeszcze dobra gra Lakers, którzy wychodzą na 19 punktów prowadzenia, ale od tego momentu Spurs rzucają się do odrabiania strat. Rudy Gay na koniec trzeciej kwarty odwdzięcza się podobną trójką do trójki Kyle'a Kuzmy z drugiej kwarty i po trzech kwartach mamy już tylko 5-punktowe prowadzenie Lakers. Spurs w czwartej kwarcie kontynuują swoją świetną grę, napędzani głównie przez Dejounte Murraya, który zdobywa dzisiaj 18 punktów i 11 zbiórek, ale w końcówce to goście z LA byli skuteczniejsi i to oni wywożą dzisiaj zwycięstwo z Teksasu. Warto wyróżnić dzisiaj Kentaviousa Caldwella-Pope'a, który po rozczarowującym początku w końcu zagrał dobre spotkanie, zdobywając się 14 punktów, i Dwighta Howarda, który z ławki zdobywa 14 punktów, 13 zbiórek i 2 bloki, trafiając do tego wszystkich 7 rzutów z gry. Cavaliers przez 3 kwarty trzymali się bardzo blisko gości z Dallas, ale Mavs czwartą kwartę wygrywają aż o 16 punktów i wywożą ostatecznie pewne zwycięstwo z Cleveland. Kolejny wielki mecz Luki Doncicia, który zanotował drugie z rzędu fantastyczne triple-double, dzisiaj notując 29 punktów, 15 asyst i 14 zbiórek. Do tego Kristaps Porzingis dokłada 18 punktów, 9 zbiórek i aż 6 bloków, a dla Cavs Kevin Love 29 punktów i 8 zbiórek. Jazz prowadzeni przez Donovana Mitchella, który zdobył dzisiaj 36 punktów i 6 asyst, dzielnie walczyli dzisiaj z Los Angeles Clippers, prowadząc po trzech kwartach 4 punktami. No ale po co jest Kawhi w Los Angeles? Kawhi dzisiaj w czwartej kwarcie zdobył 18 ze swoich 30 punktów, do tego dołożył 6 zbiórek i 3 przechwyty, a Clippers wygrywają ostatnią kwartę aż o 15 punktów, ostatecznie zapewniając sobie zwycięstwo. Dzisiejszej nocy odbyły się jeszcze dwa mecze. Pacers nawet pomimo okrojonego składu radzą sobie dzisiaj dosyć łatwo z Chicago Bulls, wygrywając ostatecznie 108-95 u siebie, a Sacramento Kings bardzo łatwo w Madison Square Garden pokonuje New York Knicks, ostatecznie wygrywając 113-92, ale prowadzenie w trakcie meczu już przekraczało nawet 30 punktów. To wszystko dzisiaj. Pięknie Wam dziękuję za uwagę. Widzimy i słyszymy się jutro. Do zobaczenia. Cześć!